Siemanko, w dzisiejszym odcinku spróbujemy pokonać bossa Bloonariusa. Była już próba w ostatnim odcinku, ale niestety zakończyła się niepowodzeniem. Nagrywam to o drugiej w nocy, dlatego mogę być trochę cichszy, ale chyba zrozumiecie, bo jest obecnie piątego września, a dzisiaj muszę iść już do szkoły. Więc całkiem nieźle, ale czego się nie robi dla widzów. Więc jak mówię, jest druga w nocy, a ja nagrywam dla was odcinek, żebyście mieli co oglądać w piątego września. No i co? Na początku postawimy sobie jakąś darmową małpeczkę, którą mamy. Może być tu na przykład inżynier. No, ładnie, mamy inżyniera. No i dobra. Oczywiście zbieramy na Benjamina jako w pierwszej kolejności. Mamy już Benjamina, więc możemy włączyć autostart. No i co? Zbieramy sobie na farmę bananów teraz. Dobra, mamy na farmę bananów. W komentarzach podpowiedzieliście mi, żeby właśnie iść pod ninja, pod środkowe drzewko tutaj i że dałbym radę właśnie z tamtym trzecim tierem, który mnie właśnie pokonał w poprzednim odcinku. Nic, spróbujemy dzisiaj, zobaczymy, czy to zadziała. Mam nadzieję, że dojdziemy właśnie do tego trzeciego etapu, ponieważ próby nagrania tego odcinka mnie po prostu przerosły. Nagrywam to już chyba z piętnasty raz. I za każdym razem nie mogę przejść pierwszej rundy, ponieważ te balony się przedzierają po prostu za końcówkę. Dobra, mamy kolejne ulepszenie drzewka. Zaraz musimy ulepszyć tego inżyniera. No i teraz ten inżynier sobie daje na spokojnie radę. Taktyka się nieco zmieniła i tutaj nie stawiamy już kupca oraz drzewek, tylko po prostu stawiamy sobie drzewka i je zostawiamy na zawsze jak już. Ok, już mamy na kolejnego bananowca. Stawiamy sobie go tutaj i musimy go ulepszyć do drugiego tieru na górne drzewko. Górne drzewko już ulepszone. Trzecia farma już postawiona. Teraz wystarczy ją ulepszyć. Ostatnie piąte drzewko bananowców już postawione, wystarczy już je wymaksować, już je wymaksowaliśmy, ale teraz musimy postawić snajpera, bo zaraz będą metalowe balony i będzie lekka lipa, jeśli go nie będziemy mieć. Stawiamy snajpera tutaj, szkoda, że nie widzicie, ale kamerka zasłania, ale tutaj jak mam myszkę, widzicie, to trochę niżej tutaj. No i dobra. Ulepszymy snajpera, na, żeby widział camo oraz na pocisk balistyczny. No i teraz ulepszamy wszystko na targowiska. Teraz stawiamy yy, łódź podwodną na samym końcu i ulepszamy na radar. Radar zakupiony. Wszystko ładnie. Jak na razie idzie. Oby tak było do samego końca, bo z tym jest różnie. Dobra, na razie nie będę wydawał pieniędzy. Zobaczymy, ile będziemy mieć w rundzie finałowej. Dobra, sprzedałem trzy targ- dwa targowiska oraz postawiłem tutaj trzy dystrybutory gwoździ, małpkę lodową pod górne drzewko, yy, czarodzieja, którego zaraz ulepszymy. No i co? Mam nadzieję, że to wystarczy. Zobaczmy.
Ładnie schodzi jak na razie, widzicie? Musimy ulepszyć tego czarodzieja natychmiastowo. I zobaczmy, czy to damy radę tą pierwszą falę. Chyba bez żadnego problemu daliśmy radę, więc jest bardzo dobrze. Zobaczmy, jak z drugą falą sobie poradzimy. Z drugą falą, falą nieco gorzej, ale chyba damy radę poradzić sobie. Dokładnie, daliśmy radę sobie poradzić. I teraz tylko, żebyśmy dali sobie radę poradzić z trzecią falą. Zarazem ostatnią. Okej, daliśmy radę. Jest bardzo dobrze, przeszliśmy w końcu pierwszy poziom. Okej, i teraz wszystko musimy w banany inwestować. Wszyściutko w banany. Więc już postawię bananowca jednego. No i dobra. Autostart klikamy, no i lecimy dalej. Mam nadzieję, że wasze porady, które są odnośnie tych małpek do ninży, które ulepszamy pod środkowe drzewko, są słuszne. Dobra, się zagapiłem. Oj, złe drzewko ulepszyłem, ale to nic nie szkodzi. Bo i tak będziemy szli pod jedną fabrykę. Musimy dać radę, ale musimy ulepszyć znacznie końcówkę. Bo jest yy, niedobrze. Bym nekromantę postawił na końcu, tak szczerze. Mi się wydaje. Inwestujemy wszystko jak na razie w banany, mówię. Yy, Benjamin już zarobił dziesięć tysięcy, jest naprawdę dobrze. A my jak na razie ulepszamy jeszcze to drzewko, zbieramy na ulepszenie po prostu fabryki. Mam nadzieję, że to się teraz uda. Chociaż nie mam pojęcia, czy to się uda. Dałoby się postawić w sumie wioseczkę pod środkowe drzewo. Więc dobra. dziesięć rund do końca, a my musimy postawić po prostu fabrykę jeszcze. tysiąc kaski nam brakuje i już mamy fabrykę. Więc jest bardzo dobrze moim zdaniem. Tutaj postawiłbym minigana, ale to jeszcze na razie nie. Na razie muszę nekromanty postawić. Oraz, yy, oraz alchemika, którego alchemika stawiamy sobie gdzieś, gdzieś tutaj alchemika postawimy. Większe mikstury pod górne drzewko. No i dobra. A nekromanty postawimy sobie gdzieś tutaj. Ok, nekromanta postawiona. Więc ona powinna ładnie czyścić te balony, które tu będą wszystkie podążać.
Uh, guys?
Yy, summa summarum ulepszyłbym i tak mapie biuro zwiadu i dałbym yy, większy promień po prostu. Oraz ulepszyłbym, sprzedałbym tą wioskę. Oraz postawiłbym nową wioskę, którą bym ulepszył pod przekuwanie balonów, żeby jak najwięcej kaski zdobyć. No i dobra. Za dwie rundy to może wyłączymy autostart.
No i dobra. Tutaj damy balonową pułapkę jeszcze na inżyniera. Sanie kwasem. Oddech smoka. Tutaj bym wszedł w wyrzutnię gwoździ jeszcze jedną. Albo nie, w sumie mam pomysł. Ulepszymy po prostu te małpeczki pod środkowe drzewko. No to co, startujemy rundę. Zobaczymy nam, jak, jak nam pójdzie. Nekromanta robi swoje, jak widzicie. Więc jest bardzo dobrze. My tutaj jeszcze ulepszamy te małpki. Daliśmy radę na spokojnie. Nawet balony się tutaj nie przedarły dalej. Więc jest bardzo całkiem... Więc jest nieźle. Powiem wam, jest nieźle. Ma potencjał to na wygranie. Tylko że teraz ten balon przebija się coraz bardziej, więc przydałoby się ulepszyć minigunera. No i minigunner teraz ładnie sobie kosi. Obawiam się, że minigun właśnie nie bije tego balona, ale balony bije już. Więc to jest całkiem niezłe rozwiązanie. Ok, zablokuję je. Zablokuję sobie miniguna. I teraz wystarczy postawić tutaj, sprzedać jedną małpkę i postawić ninja, z tego co pamiętam, bo pisaliście w komentarzu, że właśnie ninja pośrodkowe drzewko powinna zadawać damage na trzeciej rundzie, a my właśnie potrzebujemy tego damage'u na trzeciej rundzie. To powinniśmy przejść na spokojnie. Chociaż nie byłbym taki pewien, ale ulepszamy snajpera po prostu pod dolne i snajper powinien to wyklikać. No, jak widzicie, snajper to zdjął. Mam nadzieję, że ta próba wypali, bo jak nie, to będę musiał nagrywać chyba do czwartej. Tyle będzie prób. Kaska się ładnie generuje. No i co? Włączamy autostart. I dobra, i teraz bym ulepszył małpkę na środkową. To i ona powinna mieć już całkiem niezły damage. Z tego co wiem. Ulepszamy tą małpkę pod dolne na maksa. Tak jak pisaliście w komentarzach. No i małpka poddolna jest ulepszona. Oczywiście małpka ninja. Wielki kaliber możemy ulepszyć oraz tą maszynerię. A tutaj z tyłu możemy... Ulepszyłbym Feniksa, żeby mieć po prostu Feniksa. To jest jakby ostatnia droga ratunku będzie Feniks. Jakby coś nie wyszło. Dobra, jeszcze postawię jedną farmę może, bo tej farmy nigdy za mało. Benjamin już wygenerował dwadzieścia tysięcy banów, to jest naprawdę chora liczba, jeśli chodzi o siedemdziesiątą czwartą rundę.
Niestety nie uzbierałem w ciągu pięciu rund czterdzieści tysięcy, a szkoda. Chyba że sprzedam właśnie trochę tych targowisk, ale chyba damy radę. Ostatnią rundę i stać nas o dziwo. Idealny piąty tier małpeczki, ninja, no i co? Powinniśmy dać radę z tego co wiem. Ale czy damy radę, to się okaże. Tutaj jeszcze damy małpkę, super małpkę, którą damy pośrodkowe drzewko, żeby na pewno wyczyścić te wszystkie balony. No i dobra, startujemy bossa, trzeci tier, który nam się nie udało ostatnio przejść, bo za mało biliśmy po prostu. Klikamy Feniksa, klikamy wszystkie możliwe opcje. Czy uda nam się tego przejść? No, mało bijemy, mało. Ale może to się zmieni. Na pewno musimy druida kupić jeszcze. Druid pod, pod to drzewko jest obowiązkowy tak naprawdę. Musimy sprzedać trochę tych farm i kupić od razu druida. Jeśli nas tylko będzie stać, dobra. Tutaj nic się nie przeciera, tylko obawiam się o damage. Ta małpka nie za dużo bije, ale może damy radę. Chociaż nie mam pojęcia, czy damy radę. Bo to coś średnio widzę. W sumie możliwe, że damy radę go zbić, ale nie jestem pewien. Dobra, na pewno bym kolejnego snajpera wziął. Pod damage. Oraz wziąłbym e, takiego druida pod inne drzewko lekko. No i dobra, spróbujmy. Czy nam się to uda. Niestety mam wrażenie, że to się nie uda. No za mały damage mamy po prostu. Ciągle za mały damage. Może jakby sprzedać te gwoździe? No nie wiem. Nie mam pomysłu. Jak zwiększyć damage tego bossa? Naprawdę nie mam żadnego pomysłu. Jak widzicie, druga próba zakończyła się niepowodzeniem. Mamy jeszcze dwa dni. Piszcie propozycje, bo ja naprawdę nie wiem, co mam zrobić, żeby go pokonać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.